Witajcie widzowie. Ja jak zwykle w ruchu, jak zwykle warunki bojowe. Za chwilę wyjeżdżam na rajd Śląska, z którego parę słów oczywiście powiem do Was na RSMP TV, kanale YouTube. Najpierw muszę się wydostać tutaj z lasu. I też od razu zapraszam Was w niedzielę na popołudnie na podsumowanie rajdu Akropolu. Teraz tylko parę słów słowem wstępu przed samym Akropolem. <clears throat> W trakcie już zapoznania dowiedzieliśmy się, że w rajdzie Akropolu nie wystartuje Takamoto Katsuta. Jego zastępczy pilot Keaton Williams musiał zrezygnować ze startu z powodów rodzinnych, musiał się czym prędzej udać do Wielkiej Brytanii, do właśnie swojej rodziny i w związku z tym Takamoto nie pojedzie w rajdzie Akropolu. Wiemy też, że Keaton Williams będzie zastępował Daniela Barretta jeszcze w trakcie następnego rajdu tego sezonu wrc, czyli rajdu Finlandii, a po Finlandii na Katalonię Daniel Barrett ma już wrócić. Trzymamy kciuki za zdrowie Daniela po tym, jak w Estonii uszkodził kręgosłup, cały czas przechodzi rehabilitację tej swojej, no jakby nie patrzeć, istotnej części ciała. Ale zanim pojedziemy do Katalonii, to jeszcze wiemy, że zmienia się końcówka sezonu. Finałem tegorocznego wrc miał być Rajd Japonii, Rajd Japonii, który w tamtym roku był przesunięty, odwołany z powodu pandemii. Niestety w tym roku Rajd Japonii spotyka ten sam los, znowu nie pojedziemy do Japonii. Mówi się nieoficjalnie, że w miejsce Rajdu Japonii ma znowu wskoczyć Monza. Mieliśmy do końca tygodnia mieć już to oficjalnie potwierdzone lub zaprzeczone. Na razie jeszcze tej informacji nie ma. W związku z czym, jak tylko ona się pojawi, to Wam ją przekażę. Jeżeli pojawi się w trakcie weekendu, powiem o tym w niedzielne popołudnie, omawiając rajd Akropolu. W Katalonii natomiast wystartuje, nie w rajdzie Katalonii, tylko zaraz Wam powiem dokładnie, jak się ta impreza będzie nazywać. 22 Rally de la Jana Trofeu Autosi. To jest runda asfaltowych mistrzostw Katalonii. Wystartuje w niej Thierry Neuville z Martinem Wydaeghe za kierownicą ich Hyundaia i20 wrc w ramach przygotowań do właśnie katalońskiej rundy Mistrzostw Świata. Ten rajd to 100 km OS-owych podzielonych na 8 prób, więc tak naprawdę taka w zasadzie runda Mistrzostw Polski w ramach przygotówki do wrc. Na pewno Thierry Neuville liczy na zwycięstwo w Katalonii. Jakby nie patrzeć, został ostatnim wśród kierowców Hyundai'a, który jeszcze liczy się w walce o mistrzowski tytuł w tym roku. On i Elfyn tak naprawdę jeszcze mogą zagrozić Ogierowi, a jeżeli po odwołaniu Japonii nie pojawiłaby się Monza, no to już tych okazji jest naprawdę niewiele, bo zostanie nam tylko Katalonia, Finlandia, no i trwający właśnie Akropolis. W Akropolisie, no to tak naprawdę ciężko cokolwiek wyrokować. Rajd, który dla większości kierowców jest w zasadzie nowy.
A przynajmniej na tym poziomie, na którym są obecnie, w związku z czym na pewno trudno w tym momencie określić, kto ma największe szanse na zwycięstwo. W rajdzie Finlandii, no to tutaj obstawiałbym Otta Tanaka i generalnie chyba Hyundaia w lepszej pozycji niż Toyotę, no może poza Elfynem Evansem, jeżeli nie przytrafi się błąd. A Katalonia, no tutaj raczej byłbym spokojny o świetną postawę Ogiera i Toyoty. Może poradzi sobie Hyundai i Thierry Neuville. Zobaczymy. Na to jest jeszcze czas. Ale wcześniej jeszcze też kolejny Hyundaiowy kierowca, Dani Sordo z Candido Carrerą, wystąpią w dwóch rundach Mistrzostw Europy. Po tym jak od początku sezonu zespół MRF reprezentował Craig Breen, potem w Barumce pojechał Jari Huttunen, wiemy jak to się skończyło pechowo dla niego i dla Miki Lukki, to w trakcie rajdu Azorów i rajdu Fafe za kierownicą i20 MRF pojedzie właśnie Dani Sordo z Candido Carrerą. Raz będzie to na pewno dobry trening dla nich, dwa rozwój MRF-ów, trzy, no jest to kierowca Hyundaia, więc taki naturalny wybór. Mnie cały czas nurtuje to, dlaczego w zasadzie nie Craig? Czy jest już podpisany kontrakt Craiga Breena z M-Sportem i dlatego nie będzie go w samochodzie MRF-u? Zobaczymy. Poza Danim Sordo w rajdzie Azorów zobaczymy jeszcze 29 innych duetów i tak jedynkę naklei nowy lider Mistrzostw Europy Andreas Mikkelsen, który tym razem wystartuje z Elliotem Edmondsonem, czyli dotychczasowym pilotem m.in. Gusa Greensmitha, dość doświadczony człowiek. To jest wszystko w ramach tych testów pilotów. Cały czas się Mikkelsen zastanawia, z kim pojedzie przyszłoroczną kampanię wrc. Dwójkę nakleją nasi wiceliderzy Mistrzostw Europy Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem, z trójką pojedzie Elfren Llarena z Sarą Fernandez, czwóreczka dla Aleksieja Arnautowa i dla Aleksieja Łukianiuka z Aleksiejem Arnautowem. O, Mazda Miata, jaka ładna. Dalej oczywiście Norbert Herczig z Sarą Fernandez, no i Erik Czaj z Jindřišką Żakową. Oni na pewno będą chcieli sobie powetować pecha na Barumce i będą celowali w zwycięstwo. Czy się uda? To się za chwilę dowiemy, za chwilę, za kilka tygodni. No i na koniec jeszcze chcę znowu troszeczkę podywagować na temat tego, co powiedział Yves Mouton. Yves Mouton powiedział, że liczy na to, że w przyszłym roku zobaczymy nawet 12 samochodów wrc na starcie rund Mistrzostw Świata. W ramach tych 12 zakłada, że będzie kilka prywatnych Fordów Puma, bo Malcolm Wilson wyraźnie powiedział, że jest duże zainteresowanie Pumą, jest duża szansa, że pojawi się prywatna Puma wrc, a nawet kilka prywatnych Pum wrc w przyszłym roku. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Wierzycie w to? Ja myślę, że jest to duża szansa na to, dlatego że M-Sport zawsze dążył do sprzedawania tych swoich samochodów prywatnym zespołom. Jeżeli auto Rally One nie będzie przesadnie drogie, a będzie konkurencyjne w prywatnych rękach, To faktycznie możemy w przyszłym roku, na pewno nie w Monte i nie w Szwecji, ale może od Portugalii zobaczyć więcej samochodów WRC niż tylko w teamach fabrycznych. Trzymajmy za to kciuki. Ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za na dziś. Za chwilę ruszam na rajd Śląska. Pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji i do zobaczenia w niedzielę po rajdzie Akropolu.